Dobra, bo wytepałem jakiegoś ziomka, a on bez itemów się tepnął.
No to...
Ale on ma totem. A nie, jabłko jednak ma, ja jestem ślepy. Ej, mi się ich mogę Discord? No jak tak ładnie mówisz, to chyba możesz, nie wiem. Powiedziałeś, że za 8 minut chciałeś mnie zabić. Nie, powiedziałem...
Ona, loga mnie to nie obchodzi.
Aaa! Dobra, tepaj, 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 tepaj tym kwarcem. K4 off coś tam.
Ja zlogałem.
Teraz jednak się nie będziemy klep... Kurde, już mnie hitnął, to już nie tepaj. Dobra, ale ten ziomek to mnie przecież nie... Patrzcie to, patrzcie co robi hop. A! A, no dobra, no to sobie fajerwerki pomarnuję, co ja tu mogę powiedzieć dużo.
Oho. No to ma elytra. To co?
Dobra, to ja go przecież ładuję. Albo nie? Kurde, bo to jednak dwie osoby mają elytrę z tego co widzę. Albo oni się knokują na mnie? Nie wiem, we dwójkę mnie na pewno biją. Chcesz zobaczyć moją? Ja mam większą farmę trzciny? No, nie wiem czy mnie zabijesz, więc nie wiem. Czekaj, bo na razie tutaj są te.
Ej, ja mam pytanie. Czemu ty zawsze tepasz jakichś ludzi, którzy mają jakichś diaksów, którzy później tepają jakichś netherite'ów i...
Ej.
Czekaj, a tego ziomka już tepałem kiedyś.
Czemu... W ogóle czemu mnie kiedyś zabiłeś z anarchicznym... Ja łukiem byłem, co nie? I ty mnie...
I oddałeś mi ten łuk?
No tak, bo tym Franek
To laga, no. Bo to twój kolega mnie zaczął bić i wtedy cię zabiłem.
M...
A ciebie tam w ogóle nie powinno być na tamtym miejscu. Dobra, a te ziomki to są jakieś ich na fajerwerki nie stać, jak mnie gonią.
No bo...
Jaka bieda, na fajerwerki ich nie stać. Ty, pajęczynę mnie wrzucił! Czekaj, bo ważne rzeczy się stary dzieją, a ty się mnie pytasz, czemu cię rok temu zabiłem.
Ale jak to ci mogę pomóc, bo ja mam aktualnie 7 elet. Mam jakieś tam kasę dużo.
No to musisz się tepnąć do kogoś, kto jest tu w pobliżu.
Kurde, ja biję na serwer, tylko nie wiem, czy jestem tak mega, mega blisko.
A ja sobie będę biegać w kółko na razie. A ja nawet nie wiem, gdzie ja pobiegłem.
Ale net muszę zmienić, czekajcie chwilę.
To zmień internet i ci oddam łuk, jak mnie uratujesz. I zabijesz ich. A jak nie, to nie.
To masz lampę.
A ten łuk to sobie teraz wsadź w dupę.
<laughs>
O, widzisz, powiedział, to powiedział.
Nie, tridentem on mnie gonił, ten śmieć, tym diaksowymi temami.
Wiem, że mały żart.
No. Dobra. Nie hitnęli jakoś dziwnie.
Ej, a ten trąba to kto to?
Nie wiem.
A, to jest ziomek nasz i tak.
Tepnął się ktoś.
To kto się tepnął?
Dobra.
Jakiś się do mnie tepa.
Dwóch typa. Jabłko się do mnie tepnął. Boże, jabłko, kocham cię. Jesteś moim ulubionym, jesteś wiernym. Kocham cię, jesteś najlepszy, jesteś wszechmogący, miłosierny. Trąba to kurde magik jest.
Tu. Może trąba ich odrzuci. Jak przyleci tu za mną zaraz.
No jabłka. Jabłko uratował życie.
Ten oponent jest przygłupi. No jak nic. No ja się...
Ty chcesz jakiś donate? Ej, chcesz jakiś donate?
Czekaj, bo... Na razie, stary, dla mnie najważniejsze jest moje życie i moje diaksowe itemy. I pewnie będę biegać w kółko z tym ziomkiem przez 30 minut, jakby zaraz... O, chyba mi coś padło, albo nie? Nie, no nie padło mi nic.
Ale ja go klepię, ale chłop wyrwa bomby. Nie, dobra, we dwóch to go zabijemy na pewno. To jest wiesz.
Nie, ale tą elytrą to zaraz sobie w drugą stronę polecisz, tak szczerze.
No i co, taki cwany nie jesteś, jak już, jak Feneczka biliście, kurde, 2v1, to co?
O.
Taki byłeś cwana, a teraz?
Poczekajcie, włączam internet.
<laughs> Poczekajcie, włączam internet, no to... Dobra, zaraz go jakoś wybiję stąd chyba.
Nie. Nie mam tridentu. To jest najgorsze. Aha, oni we dwóch mają trident, ten ja, który nie ma nic.
Ale
Znaczy miałem dwa tridenty, ale...
najlepsze jest to, że ziomek zużył już na mnie tyle fajerwerek, a ja jedyne co robię... Znowu przyleciał tymi o, nie trafił. Przecież on już...
Ty nie masz refów? No nie masz. To zjedz refa, bo tak jakby trochę masz taki nieprzypał. Znaczy przypał.
Mówi, że mam mało? Co ty gadasz?
I coś tak...
Dobra, teraz mnie dogoni, bo... No bo ma tą elytrę frajerską, a ja z górki zbiegałem.
Kurde. Kurde, nie wiem, gdzie ty jesteś totalnie. Ty do przodu, tak? Ciągle?
Logowałem się na antylogaucie, ja jestem debilem.
Nie, Fenek. A zostało